No to moi drodzy, zeszliśmy już z plaży i teraz moja cudowna żona przygotowuje nam zupę jarzynową. Jest już kalafiorek, jest kalarepa, jest też marcheweczka, za chwilę będą jeszcze ziemniaki i jeszcze seler.
Jeszcze seler.
No i do tego bulion warzywny, taki fajny w słoiczku. No i będziemy się zajadać, a potem wycieczka do Jastrzębiej Góry. Obiecałem, więc pokazuję. Tak finalnie wygląda nasza przepyszna zupka. Do tego będzie jeszcze chlebek. Tam wrzuca się film, ale tutaj w tym miejscu internet. W sumie pobieranie jest bardzo duże, bo trzydzieści mega, ale upload to niecały jeden, więc trochę to wrzucanie potrwa. A jutro o ósmej kolejny wasz film. A my się szykujemy i będziemy ruszać do Jastrzębiej Góry. No moi drodzy, polóweczka założona, <laughs> piątek rozpoczęty, czyli znowu weekend, a my jesteśmy w Jastrzębiej Górze. Znam tą miejscowość, kiedyś miałem okazję tutaj bardzo długo być na pewnym szkoleniu, ale o tym może kiedyś. E, no i co?
Gwiazda Północy, czyli miejsce oznaczające najbardziej wysunięty ląd na północ naszego kraju. To właśnie tutaj, w Jastrzębiej Górze. To też wiąże się, ta, ta Jastrzębia Góra, z czym to się może <laughs> wiązać? Mi się to kojarzyło zawsze z tym, że było tutaj bardzo wysoko, bo są bardzo duże klify, ale co zauważyłem, bo nie byłem tu naprawdę bardzo dużo lat, chyba z osiem czy dziewięć, to mogę Wam pokazać, że są bardzo szerokie plaże. Jestem w szoku. Te dziewięć lat temu tutaj było naprawdę bardzo wąsko. E, przejścia były takie dosyć kiepskie, zejścia były jeszcze gorsze, a teraz naprawdę muszę powiedzieć chapeau bas. Widać, że włodarze się postarali, wzmocnili całe tutaj te klify. Bardzo szerokie plaże, naprawdę, jestem w szoku. Chyba ten piach z Karwi zabrali, bo tam się zrobiły trochę węższe. No i pięknie. Jak macie ochotę, to zapraszamy do Jastrzębiej Góry. Wiecie, że jeden parking na dziko tutaj jest. Od miejsca, w którym my stoimy, jest dokładnie cztery kilometry do tego miejsca tutaj, więc też mogę Wam to miejsce, w którym my jesteśmy, polecić i spacerkiem, czy też podjechać sobie. Zawsze tutaj można. Jest tam też jakaś komunikacja, busy, wiadomo. No więc zapraszamy do Jastrzębiej Góry, jeśli macie ochotę. A z Jastrzębiej Góry na przykład do Pragi mamy pięćset dziewięćdziesiąt jeden kilometrów, a do Rygi czterysta trzydzieści dwa. No to nie przedłużając, zapraszam Was jeszcze na małą przechadzkę po mieście. Choć jest troszeczkę chłodno, to pogoda nas, można powiedzieć, rozpieszcza, bo słońca nigdy nie jest za mało. A tak wygląda promenada, tak powiedzmy główna jest z ulic w Jastrzębiej Górze. Oczywiście ta przecinająca jest ważniejsza, gdzie można przemieszczać się samochodem, ale ta promenada, gdzie jest taka fontanna i jakieś restauracje, to właśnie to miejsce. W Jastrzębiej, jak już wiecie, jedynym minusem jest to, że na plażę się schodzi, potem trzeba wejść do góry, ale skoro już tu byłem i kiedyś troszeczkę czasu, jak już mówiłem, tu spędziłem, mogę Wam spokojnie polecić na rybkę miejsce, które za momencik zobaczycie, bo jest tam naprawdę smacznie. Rybki są świeżutkie i na pewno bardzo dużo korzysta tutaj z tego osób. O właśnie, to miejsce mogę Wam polecić. Tutaj też możecie sobie wziąć rybkę wędzoną albo usiąść przy barze, jak kto woli, jak kto chce, ale gdzie pójść na najlepszego drinka w Jastrzębiej Górze, to zobaczycie za momencik. No moi drodzy, grzeszymy. To Izy, a to moje. Słodkie, które lubię, lody włoskie.
Nie lubię tych kręconych świderków, a jak jest u Was, dajcie znać w komentarzach. No i jesteśmy. Ja nazywam tą knajpę Heinekenem ze względu na reklamę. Oczywiście nie reklamujemy nic, co jest związane z alkoholem, bo on szkodzi zdrowiu i tego nie polecamy. Ale tutaj robią takie bardzo fajne koktajle, e, czy też drinki z takimi, budują z owoców, wiecie, takie palemki. E, możecie sobie wymieszać tam co chcecie, może to być drink alkoholowy, bezalkoholowy dla, oj, przepraszam, bo trochę brudne, e, dla każdego coś miłego. Więc jeśli będziecie kiedyś w Jastrzębiej Górze, to właśnie do tego baru tam się wybierzcie. I co jest też fajne, nie musicie nawet chwytać menu. Mówicie, co lubicie, na co macie ochotę, a tam już fachowcy się wami dobrze zaopiekują i to, co chcecie, wam przygotują. A też mamy nie bardziej kolorowe, a wytrawne whisky i dom whisky w Jastrzębiej Górze słynie z tego, że są tutaj jedne z najdroższych whisky na świecie i tutaj możecie je skosztować, jeśli wasz portfel nie ma dna, bo zarówno za tego drinka, czyli ten koktajl, jak i za najlepsze whisky trzeba zapłacić duże pieniądze. Dobra, lećmy dalej. Byliśmy w Heinekenie, teraz się sprawdzamy. Sprawdzamy się, czy drink był bezalkoholowy. zero dwadzieścia siedem.
Ale miałeś.
<laughs> Uwaga jest straszna. No to moi drodzy, na przebitce pokażę wam, jak wyglądały nasze drinki. Tam bardzo głośna muzyka, więc byście nas w ogóle nie zobaczyli. Przepraszam, koktajle, poprawię się, żeby sprawa była jasna. A my teraz udajemy się już z powrotem na nasze miejsce noclegowe, oczywiście na dziko i z Afryką. Zdyszany, ale biegliśmy tutaj dla was. No dobra, dla nas samych też. Przepiękny zachód. Oj! No, dzisiaj jest naprawdę piękny zachód. Coś niesamowitego. O, rzadko coś takiego. Zero chmur. Idealnie słoneczko się chowa. Więc ja już teraz zostawię was na timelapsie. I dziękuję za dzisiejszy odcinek. Dzięki za dzisiejszy dzień. Widzimy się już jutro. Tak samo jak na filmie, jak i na YouTubie. Pamiętajcie o subskrypcji, o komentarzach i o tych wszystkich pierdółkach i o darmowych pocztówkach. To wszystko dla Was mamy.
To już miał być koniec na dzisiaj, ale skoro w piątek trafia nam się, <laughs> można powiedzieć, cały kemping dla nas, to będziemy dzisiaj imprezować. A tak naprawdę obejrzymy coś i w tej ciszy, w tym spokoju, w tej ogromnej przestrzeni spędzimy po prostu dzisiaj miło czas, a jutro od rana przejdziemy się na plażę. Rano może zjemy sobie tutaj śniadanko. Na Kampermaniakach tak jest, że World is my garden. Proszę bardzo. Tak to właśnie wygląda. To jeszcze raz dzięki, że jesteście i do zobaczenia. Pa, pa!